Cześć, witam na kanale Fantastycznym, witam w cyklu Gry Historyczne. W tym cyklu raz na miesiąc spotykam się z Wami, z fanami gier planszowych, ale gier, które są osadzone w historii. I co miesiąc Wam polecam jakąś ciekawą grę osadzoną w historii. I dzisiaj zabieram w zeszłym miesiącu, w zeszłym odcinku opowiadałem o grach zespołowych, kilku graczy kontra kilku graczy. No to dzisiaj robimy twist, dzisiaj robimy fikołka i dzisiaj Wam opowiadam o grach solo. Gotowi? No to jedziemy.
Patronem kanału Fantastycznego jest dom wydawniczy Rebis.
Trudno w to uwierzyć, ale w świecie gier wojennych historycznych jest bardzo dużo gier solo. Gier, które się gra samemu, po prostu rozłożona plansza i gram przeciwko wirtualnemu przeciwnikowi. Nie jest to takie oczywiste, ponieważ jednak gry historyczne głównie kojarzą się z żywym przeciwnikiem, z strategiami. Mój plan taktyczny kontra jego plan taktyczny i generalnie jeśli ktoś by miał powiedzieć, w jakim gatunku gier gry solo są popularne, to nikt z Was by nie powiedział, że w grach historycznych wojennych. Natomiast faktycznie jakkolwiek większość z nich ich jest poświęcona dla dwóch graczy, gry taktyczne, gry strategiczne, to jednak jest tak, że bardzo dużo gier wojennych solo, one są w przeróżnej trudności. Ja dzisiaj będę opowiadał Wam o grze Soldiers in the Postman's Uniforms i jest to gra na tej skali bardzo prostych gier solo, bo oczywiście nie chcę Was tutaj wszystkich wystraszyć. Ja grając w gry solo raczej gram w te gry proste. Natomiast oczywiście ta skala jest bardzo, bardzo, bardzo szeroka i są tutaj potwory, gigantyczne, wspaniałe silniki, bardzo słynne gry solo, które jednak wymagają przeczytania 40-60 stron instrukcji, które mają całe skomplikowane tak zwane flowcharty, czyli zachowania przeciwników. Jeśli my zrobiliśmy to, to przeciwnik reaguje w taki sposób, jeśli my jesteśmy w tej lokacji, przeciwnik tak reaguje, no i to wtedy zamienia się faktycznie w bardzo skomplikowaną zabawę. No i ja już takich gier się boję, ja już takie gry nie gram. Natomiast gry prostsze, gry solo uwielbiam, można by się zastanawiać, dlaczego nie lepiej zagrać w grę komputerową, grę wojenną na komputerze, dlaczego warto sobie zagrać fizycznie. Być może na koniec się jeszcze nad tym pochylimy. Na razie skupmy się na tym, o czym dzisiaj opowiadam. Opowiadam o grze Soldiers in the Postman's Uniforms. Jest to gra, która jest w serii gier, jest cała linia tych gier. Tu wam także przyniosłem pokazać inną grę, Zamek Iter. W linii aktualnie ukazało się cztery gry w tej serii autorstwa Davida Thompsona. Wybrałem tą grę z bardzo prostego powodu. Jej akcja dzieje się w Polsce. Jest bliska Wam, widzom, historia, którą znacie ze szkoły. Chodzi o 1 wrzesień, gdański atak Niemców na pocztę w Gdańsku i amerykański autor David Thompson wybrał ten element, ten moment konfliktu na temat tej gry. Cała ta seria, wszystkie jego gry wybierają jakieś bardzo małe starcie, jakiś fragment, niewielki fragment wojny, który był ważny, który był ciekawy, on który chciałby naświetlić, pokazać graczom, wyedukować ich, co się ciekawego wydarzyło w przeszłości.
Więc tutaj mamy taką właśnie sytuację, że jest to sytuacja początek wojny. Wielu ludzi kojarzy drugą wojnę światową z masę wydarzeń i być może nie wie, szczególnie na świecie, we Francji, Niemczech, w Ameryce, że coś się wydarzyło na Poczcie Gdańskiej, a tam, jak wiecie, się wydarzyły rzeczy raczej straszne i o tym ta gra opowiada. Ta gra jest wariantem solo, tak jak powiedziałem. W tej grze gracz będzie dowodził obroną Poczty Gdańskiej, a AI, a reguły gry, a sama gra będzie reprezentowała Niemców, którzy atakują pocztę. Gracz do swojej dyspozycji będzie miał pracowników poczty. Ci pracownicy poczty są pogrupowani na kilka grup, czyli zwykłych, regularnych pracowników poczty, tych pracowników, którzy w miarę tam mają jakieś przeszkolenie wojskowe i troszeczkę lepiej walczą, oraz absolutnie przypadkowych cywilów, klientów tej poczty, którzy się tam znaleźli w ogóle przypadkowo i są wystraszeni i zagubieni. Więc będziemy mieli kilka typów żetonów do dyspozycji. Będziemy mieli troszeczkę uzbrojenia, ale to jedna z części tej gry przerażająca, wstrząsająca i naprawdę stawiająca taką wyrwę w sercu, że ci Niemcy, o których za to będę opowiadał, tylko falami atakują, strzelają, machine gun, granaty, no rzeczy dzieją brutalne, ładują po tej poczcie, a my tu mamy tylko kilku ludzi ze strzelbami, kilka pocisków, 3 granaty na całą grę i czujemy tą taką bezsilność tej sytuacji. I ta gra to bardzo brutalnie, okrutnie, ale pięknie, pięknie oddaje. Ta gra podzielona jest na trzy okresy. Kiedy czytałem instrukcję do tej gry, kiedy zabierałem się za rozgrywkę, byłem bardzo do tego momentu nastawiony sceptycznie. Ja w grach tych zwykłych, którymi się zajmuję się zawodowo, w tych grach euro, nie cierpię, nienawidzę, kiedy dana gra ma takie jakby momenty klonowania, czyli mamy kilka faz i potem w sumie taki samo, w sumie takie samo, bo w zasadzie to ta rozgrywka to trwa tylko 20 minut, a trzeba było wydać grę, która trwa 60, więc wzięliśmy te 20 minut, pomnożyliśmy razy 3 etapy i jakoś to będzie. Nie cierpię takiego sztucznego rozbuchania czasu rozgrywki, więc kiedy tutaj w instrukcji czytałem, że gra dzieli się na fazę poranek, popołudnie i noc i te fazy są rozgrywane tak samo, dzieją się dokładnie te same rzeczy, a pomiędzy fazami resetujemy planszę, to ja powiedziałem, to ja będę grał po prostu takie trzy gry i gdzie tu zabawa? Oczywiście jak zagrałem, musiałem natychmiast zrewidować swoją opinię i ta gra robi znowu coś przerażającego, ale wzruszającego i bardzo dającego do myślenia i także emocjonującego. Czyli ten atak Niemców i kiedy jesteśmy w tym ranku i mamy tyle kart, które musimy przetrwać, to są karty, które będą prezentowały ataki Niemców. W każdej rundzie będziemy ciągnęli 5 takich kart i każda z tych kart mówi, co w danej turze robią Niemcy. Jak my jesteśmy tutaj pobijani, tutaj mamy część tych pracowników poczty już rannych, tu zaczyna nam brakować amunicji, tutaj kogoś nie zdążyliśmy przesunąć, no i jakby już jest niedobrze, ale widzimy, że ten talia się już kończy, kończy, że wytrwamy jeszcze 5 kart, jeszcze 5 kart i będzie oddech. I faktycznie Przetrwamy ten pierwszy etap tej gry, jest oddech. Fabularnie to, co ta gra pokazuje, co się wydarzyło realnie podczas tego okrutnego dnia. Niemcy zorientowali się, że nie zdobyli tak łatwo szturmem tej poczty, że jednak Polacy stawiają opór i poszły rozkazy, wycofujemy się, to jednak musimy do tego podejść poważnie i faktycznie wszyscy Niemcy się wycofali. Polacy mieli chwilę oddechu na opatrzenie ran, na przygotowanie się do kolejnych godzin zaciętych walk i faktycznie ta plansza się resetuje, ale my także mamy, dobrze, ten pierwszy etap przetrwaliśmy, mamy tutaj kilku rannych, zdążymy to szybko wyleczyć, Niemcy się wycofali, przygotujmy plan na kolejną rozgrywkę, no i niestety zaczyna się druga runda, wchodzi talia midday, czyli talia popołudnia. W tej talii Niemcy już widzą, że jednak sytuacja jest bardziej poważna, wprowadzają lepsze oddziały, lepsze wojska i broń automatyczną. I tam zaczyna się prawdziwy horror, kiedy te ataki masakrują okna i tych, którzy w oknach stoją i się ostrzeliwują. Ale znowu właśnie jest ten etap, kiedy jeszcze 20 kart przetrwać, jeszcze 15 kart przetrwać, jeszcze jedna tura, jeszcze przetrwać i znowu jeśli przetrwaliśmy, niestety kilku już w tej drugiej części gry zawsze tak jest, że kilku z obrońców ginie, kilku jest rannych, sytuacja już jest bardzo, bardzo zła, ale znowu mamy to wytchnienie, Polacy znowu wybronili tą pocztę, Niemcy znowu się wycofują, no i już przyjeżdżają potem z ciężkim sprzętem, z poważnym wojskiem i dochodzimy do tego niestety okrutnego finału tej całej historii. Natomiast to, że autor tej gry, David Thompson, podzielił to na te trzy momenty, działa niesamowicie dobrze, niesamowicie wzruszająco i mamy takie, że dotrwać do tego momentu, dotrwać do popołudnia, a potem dotrwać do wieczora. Zobaczymy sobie, dotrwać do wieczora tylko. No i potem przystępuje ten wieczór, kiedy faktycznie sytuacja się bardzo, bardzo zaognia i następuje game over. Ta gra, mimo że jest bardzo grą abstrakcyjną, bardzo upraszczającą czyli tą samą historię, ale ona jednak w ten bardzo prosty, abstrakcyjny sposób pokazuje, co się wydarzyło i pozwala to przeżyć i tak jak idziemy do kina obejrzeć film o II wojnie światowej, o jakichś wydarzeniach, jak mamy różne powieści, które opowiadają o tych przerażających historiach, to faktycznie ta gra także jest medium, które zostawia w sercu dużo, dużo emocji i dużo się dowiadujemy, dużo sobie to wyobrażamy, przeżywamy i faktycznie po rozgrywce w tą grę planszową czujemy się tak jak po wyjściu z kina, wzruszającego, okrutnego, ale pokazującego, jak to wszystko wyglądało. Cała gra się będzie kończyła, tak jak się zakończyło tam niestety, czyli w ostatniej talii, będziemy do tej ostatniej talii wieczornej wkładali talię z ciężarówką, która po prostu się wbije pocztę w pewnym momencie, wybuchnie pożar i tam niestety część pracowników spłonęła w tym wybuchu. Więc tak ta gra się także zakończy. A naszym celem jest tylko zobaczyć, jak wielu uda nam się ewakuować pracowników, czy właśnie tych przypadkowych przechodniów wyewakuować z tej poczty, zanim ta poczta niestety upadnie, bo ona upadnie. To ta gra nie jest o tym, o czym opowiadałem ostatnio na prelekcji o historiach alternatywnych. Tu nie ma alternatywy. To znaczy, tu nie jest tak, że my tą pocztę wybronimy i pokażemy Niemcom, ha, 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 wybroniliśmy pocztę. Nie. Ta gra jest interaktywną opowieścią o tym, co się wydarzyło. Pozwala nam się wczuć w te wydarzenia, pozwala nam się poznać tych obrońców i zobaczyć tą nawał tych Niemców, którzy po prostu szli i wiadomo było, że oni w pewnym momencie wejdą, w pewnym momencie przełamią tą obronę i ta obrona jest niestety skazana na porażkę. To, co wydawca tej gry i autor zrobili, co jest także pokazuje niesamowity szacunek dla obrońców tej poczty do tego tematu i bardzo dziękuję, że wybrali ten temat, żeby pokazać go graczom w Ameryce, graczom we Francji, graczom w Polsce, w Niemczech, tym graczom, którzy nie wiedzą o tej bohaterskiej obronie. Gra zawiera żetony prezentujące wszystkie osoby, które były tego dnia na poczcie. Mimo że tych wszystkich żetonów nie potrzebujemy w grze. Gra wykorzystuje tych żetonów bodaj 17. Tych żetonów jest dwa razy więcej. Natomiast autor gry w instrukcji do gry nie tylko oczywiście opowiada o tym, co się wydarzyło na Poczcie Gdańskiej, ale także się mówi, że oddają hołd wszystkim, którzy tego dnia byli na poczcie i tam niestety zginęli. I w grze wykorzystujemy tylko część tych żetonów, natomiast gra zawiera wszystkie jako hołd dla osób, które tam bohatersko, bohatersko zginęły. Gra w tej takiej podstawowej swojej mechanice jest klasyczną grą, którą wy znacie z gier komputerowych, czyli tak zwany Tower Defense. Czyli będziemy mieli tutaj plan poczty, mamy pocztę podzieloną na górne piętro, parter i piwnicę. Na tych piętrach, w poszczególnych pokojach mamy umieszczonych naszych pracowników poczty. Część z nich, tak jak powiedziałem, będzie miało strzelby i będzie mogło oddawać ogień. Część nie ma w ogóle takiej możliwości. Mamy kilku dyrektorów, kierowników, ludzi, którzy byli jakby tam dowodzącymi, którzy w tego dnia byli na poczcie i oni zarządzają tą samą obroną i mają specjalne zdolności pozwalające tym pracownikom lepiej działać, lepiej się skoncentrować, szybciej wyzdrowieć i tak dalej, i tak dalej. Więc mamy kilku po prostu pracowników poczty, kilku pracowników poczty, którzy potrafią strzelać, bo mają przy sobie broń, i kilku pracowników, którzy motywują wszystkich innych i możemy wykorzystywać ich zdolności. I teraz my, zarządzając całą tą mapą, zarządzając kto w którym momencie będzie, przy którym oknie, poszczególnych okien, poszczególnych pięter, widzimy inne rejony. Na druga część planszy reprezentuje podwórko wokół poczty, po którym tym podwórkiem biegną żetony niemieckich żołnierzy i my z poszczególnych okien, z poszczególnych pięter widzimy inne rejony podwórka, no i tam delegując naszych obrońców, oni mogą z okien wychylić się i strzelać strzelać do nadchodzących Niemców. A Niemcy będą nadchodzili jak we wszystkich grach Tower Defense, po prostu kolejny Niemiec, kolejny Niemiec, kolejny Niemiec, będą po prostu wychodziły ich dziesiątki tych żetonów i będziemy próbowali ich zatrzymać, osłonić się, zastrzelić, zranić, wstrzymać i dotrwać do tego kolejnego etapu, kolejnego etapu, kolejnego etapu. Tak jak mówię, ta gra pięknie, okrutnie pokazuje, co się wydarzyło 1 września w Gdańsku. Natomiast gdybym miał mieć jeden zarzut do jej tematyczności, do tego, jak bardzo jest klimatyczna, jak bardzo tą historię pięknie pokazuje, to to, że przez to, że te reguły są bardzo ciekawe i taktyczne, musimy tutaj dobrze zarządzać, który z pracowników poczty jest na którym piętrze, który z pracowników poczty ma spluwę, a który nie ma spluwy, gdzie są przygotowane granaty. Ta gra jest bardzo taktyczna. To znaczy faktycznie nasza tura, kiedy my decydujemy, co mamy zrobić, a w każdym rundzie będziemy mieli tylko 4 akcje, na tych wszystkich kilkunastu pracowników poczty będziemy mieli tylko 4 z nim wydać rozkazy, więc jest to piekielnie, piekielnie trudne i każdy rozkaz jest na wagę złota. Tak więc kiedy jest nasza tura, kiedy my wydajemy rozkazy, to ta gra bardzo spowalnia i faktycznie siedzimy i dosłownie 3 minuty, 4 minuty, 5 minut, 10 minut, zależy jak szybko myślimy, decydujemy się nad wydaniem każdego z tych żetoników, każdego z tych żetonów akcji, jak je wydać mądrze. No i to, jakkolwiek jest taktycznie bardzo ciekawym wyzwaniem, to jak najbardziej na pewno nie oddaje tego, jak wyglądało to, co się działo na poczcie. W sensie tam musiały być krzyki, tam musiały być wybuchy, tam musiała być panika, tam musiało być bieganie po tych piętrach, nawoływanie się, krzyczenie rozkazów i to na pewno nie było taktyczne, spokojne, 5-minutowe zamyślenie się, co robimy. Więc ta gra absolutnie nie oddaje chaosu, starcia, paniki, strachu, tego szaleństwa, tego starcia. Ta gra tego nie oddaje. Natomiast oddaje generalny temat bohaterskich obrońców poczty. Większość gier, jeśli mogę teraz znowu się wypowiedzieć szerzej o gatunku gier solo, gry gatunku solo w grach wojennych, wiele z nich ma bardzo silny element losowy i w tej grze jest nie inaczej. Dlaczego ten element losowy jest ważny? Ponieważ nie mamy żywego przeciwnika, który mógłby nas zaskoczyć jakimś sprytnym manewrem, ponieważ nie mamy żywego przeciwnika, kolegi, który wykona jakąś bardzo ciekawą strategię i nas zaskoczy. Więc oczywiście autorzy tych gier stawiają na losowość, na rzucanie kostkami, na dociąganie kart i ten los nas może zaskoczyć. Ten los nagle sprawi, że nagle Niemcy się pojawią się w tym miejscu, w którym się nie spodziewaliśmy, było to mało prawdopodobne, ale się wydarzyło. Wyjdzie jakaś karta jakiegoś działa, którego się nie spodziewaliśmy, że ono wejdzie tak wcześnie, ono się już pojawiło i robi jakiś okrutny atak na piętro naszej poczty, więc bardzo ostrzegam od razu, ta gra jest bardzo, bardzo losowa, ponieważ bez tej losowości ona by nie miała żadnej regrywalności. W sensie każda partia wyglądałaby tak samo, Niemcy idą z tej strony, z tej strony i my się ustawiamy. Tak nie będzie. W każdej grze będziemy rzucali kostką, gdzie się ci Niemcy pojawiają, w jakiej ilości, z jaką bronią i tam będą się działy bardzo zaskakujące rzeczy. No i dzięki temu mamy tą wielką regrywalność i próby tym razem przechytrzenia obrony. Natomiast, tak jak powiedziałem, no to niestety się zawsze kończy smutno i tragicznie.
Bardzo polecam wszystkie gry z tej serii. Ja wybrałem do powieści tą grę, ponieważ tak jak powiedziałem, wielki szacunek, że amerykański autor pochylił się nad wydarzeniami, które się działy w Gdańsku. I chciałbym raz, że jemu podziękować, a dwa, was zachęcić, że jeśli możecie kupić sobie grę, która opowiada naszą historię rodzimą, to warto tą grę kupić. Natomiast tak jak powiedziałem, mam w kolekcji także Zamek Iter, który jest wyśmienitą grą, bardzo dobrą grą solo, bardzo mi się ta gra podoba. Pozostałe gry w serii mają także bardzo dobre recenzje, chociaż sam tych gier jeszcze nie zakupiłem, jeszcze ich nie zdobyłem, więc bardzo polecam. I mam do Was niespodziankę, ten egzemplarz do recenzji dostałem od zaprzyjaźnionego sklepu Planszosfera z Warszawy. Jest to sklep, który bardzo mocno specjalizuje się w grach wojennych. Tam właściciele tego sklepu lubią gry wojenne, cenią je, grają w nie prywatnie i mają bardzo dobry, dobry wybór tych gier. I ustaliłem z nimi, że specjalnie dla widzów kanału Fantastycznego będzie specjalny link, będzie tam specjalna możliwość zakupienia, więc poniżej w opisie tego filmu znajdziecie link do Planszosfery, do tej kategorii gier wojennych i znacie sobie Soldiers in a Postman Universe, jeśli jeszcze będzie w sprzedaży, kiedy będziecie to sprawdzali, albo zajrzyjcie na jakieś inne gry i bardzo dziękuję Planszosferze za ufundowanie tego egzemplarza, a Wam zachęcam, że jeśli lubicie gry wojenne, jeśli lubicie gry historyczne, no to to jest jeden z tych sklepów w Polsce, który ma dużą ofertę i są to ludzie, którzy te gry tak samo jak Wy lubią i cenią, więc klikajcie w ten link i coś tam sobie wybierzcie u nich fajnego, żeby im podziękować za wsparcie dla kanału. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia za miesiąc. Muszę przyznać, że nie wiem, o czym będę opowiadał za miesiąc. Mam kilka typów, ale zobaczymy, w jakim kierunku pójdę. W każdym razie było już o grach solo, było już o grach zespołowych, było o grach na morzu, przeróżne tematy już omawiałem. W każdym miesiącu staram się wymyślić dla Was coś ciekawego, coś fajnego, inny kawałek tortu, jakim są gry historyczne, więc znowu coś postaram się dla Was ciekawego przygotować. A na razie dziękuję za obejrzenie. Bardzo proszę o lajka pod tym filmem, ponieważ to pozwala promować ten niszowy temat. Te filmy na kanale Fantastycznym mają najniższą oglądalność. Natomiast no wiem, że jest to bardzo niszowy temat i wielu z Was się tym nie interesuje. Natomiast jeśli to obejrzałeś, drogi widzu, jeśli dotrwałeś do końca, to bardzo Ci dziękuję, że budujesz te moje statystyki tego filmu. Bardzo proszę o lajka, żeby YouTube zrozumiał, że gry historyczne to jest fajny temat. Bardzo proszę o subskryba i zasubskrybowanie się do kanału, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, to także pozwoli nam rosnąć. No i swoim znajomym, swoim przyjaciołom w klubach z grami planszowymi, na różnych forach opowiada, że jest taki kanał, kanał fantastyczny, o którym opowiadamy o grach historycznych. Bardzo niszowy temat, ale bardzo ciekawy dla mnie. Zachęcam także do obejrzenia filmów moich przyjaciół w soboty, we wtorki. Jest tutaj masa materiałów na tym kanale, więc bardzo dziękuję, że z nami jesteście. Dziękuję za lajka, dziękuję za subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym filmie.
Patronem kanału Fantastycznego jest dom wydawniczy Rebis.